Dzień dobry Państwu, serdecznie witam w Centrum Edukacyjnym Polska. Dzisiaj nasza kolejna rozmowa z panem Tadeuszem Matuszykiem. Witam, panie Tadeuszu, króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie. Witam, serdecznie witam. Radośnie witam. Róbmy swoje, siejmy dobro.
Panie Tadeuszu, robimy swoje, ale jednym z naszych takich mentorów, tych, którzy nas w pewnym sensie mobilizowali do tej naszej drogi walki, no mnie na pewno, bo dla mnie to jest dwa pokolenia wyżej. W pana przypadku to raczej jesteście rówieśnikami wręcz, prawda?
No, ja jestem nawet starszy lekko.
Bo chodzi o pana Henryka Pająka. Henryk Pająk, płodny pisarz, 75 książek bardzo ważnych. Wśród książek moim zdaniem najważniejszych w jego dorobku to książka na przykład Bestie końca czasu. Książka dotycząca masonerii, dotycząca New Age, sekt różnego rodzaju, walki z cywilizacją chrześcijańską i walki z Kościołem katolickim. Bardzo ważna książka. Niestety już nie jest do nabycia, ale są też książki, które cały czas mamy w sprzedaży. Tutaj stoi najnowsza książka, datowana na ten rok, 2025 rok. Henryk Pająk, Naród niedobity. Bardzo ważna książka, takie podsumowanie dotychczasowej twórczości, którą bardzo polecam i można ją nabyć na cep-sklep.pl. Poza tym mamy jeszcze co najmniej 3 tytuły pana Henryka Pająka. Bardzo ważna rzecz historyczna, Ponura prawda o Piłsudskim.
Kult Piłsudskiego powstawał już w czasach sanacji, już wtedy był szerzony poprzez państwo piłsudczykowskie, poprzez państwo sanacyjne. Tutaj wiele argumentów, które tą ponurą prawdę o Piłsudskim przybliżają, opisał właśnie pan Henryk Pająk. No i książki, które chyba wywołały największe poruszenie, to są dwie części książki pod tytułem Lękajcie się. Lękajcie się, tom pierwszy i tom drugi, obydwa tomy do nabycia w cep-sklep.pl. To są książki o kryzysie w Kościele katolickim, gdzie pan Henryk Pająk bardzo mocno, ale wydaje mnie się przynajmniej słusznie, skrytykował posoborowy Kościół i posoborowych papieży. Panie <clears throat> Tadeuszu, które książki dla pana autorstwa Henryka Pająka były najważniejsze? Bo wiem, że po pierwsze zetknął się pan z nim jako działacz Solidarności narodowy i no, byliście w wielu sprawach, jak to się mówi, jednomyślnikami, ale z drugiej strony pan się zajmował też kolportażem książek. Nawet w mojej rodzinnej parafii Matki Bożej Częstochowskiej przy ulicy Zagórnej w Warszawie. Tam pan miał przez wiele lat hurtownię książek i tam też na pewno książki pana Henryka Pająka, jak to się mówi, spod lady się znajdowały. Bo zwłaszcza po tych książkach krytykujących Kościół posoborowy, to już tak oficjalnie niektórych książek pana Henryka Pająka nie można było sprzedawać.
No, ruszył pan temat niezwykle ważny, a jednocześnie niezwykle delikatny.
Drażliwy wręcz.
Pan Henryk, co trzeba powiedzieć? Raz, że był wiernym katolikiem, wiernym Kościoła katolickiego, a jednocześnie jest, ale był w tym, ja w sensie w tym czasie.
Jest wierny. W tym czasie. Mhm.
Oczywiście, bo jest osobą żyjącą, ale mówimy o czasach Zagórnej, prawda? Pan Henryk kilka razy, będąc w Warszawie w różnych sprawach, oczywiście mnie tam odwiedzał, także nawiązałem z nim kontakt i nawet był taki moment, że jak trzeba było jechać, to razem się pojechali tam, prawda, do posiadłości pana Henryka.
Koło Lublina.
Koło Lublina, tak.
No właśnie, ja poznałem osobiście pana Henryka Pająka dzięki panu Tadeuszowi Matuszykowi, który mnie zabrał i od kilku lat, jak byłem Pana Pająka, odwiedzam go regularnie i staram się uzupełniać ofertę jego książek. Te książki, które są do nabycia, przed chwilą wymieniłem. <clears throat>
Panie Rafale, sprawa jest bardzo ważna w tym sensie, ponieważ tak, to jest stara zasada komunistów, szczególnie żydostwa i naszych wrogów, tak zwane przemilczenie. I tutaj mamy klasyczny przykład. Z uwagi na to, że pan Henryk, to znaczy był w tym sensie, że był, bo w tym sensie, że jest schorowany, jest starszym człowiekiem, prawda, bardzo schorowany, ma różne kłopoty, ale on nadal żyje. I on był przemilczany, prawda, przy jego wspaniałym dorobku pisarskim. On wydał kilkadziesiąt książek i napisał kilkaset artykułów. Przy czym jego tematyka była zawsze prokatolicka i pronarodowa. On demaskował różne nadużycia żydowskie, ukraińskie, rosyjskie, niemieckie. On był tytan pracy. On miał olbrzymie i ma olbrzymie archiwum. Miał także kontakty na całym świecie z ludźmi dobrej woli. Także był to naprawdę wręcz i jest, był, bo już ze względu na wiek i schorowanie, to już tej aktywności nie prowadzi, jak to było 30-40 lat temu. Jeździł po całym świecie. Tak samo dzięki wspaniałej żonie, prawda, schorowanej, pani Michalina, to była rodzina typowo polska, niezwykle gościnna. Nie wiem, czy pan pamięta, panie Rafale, jak myśmy zajechali, jak nas tam ugościli i jedzeniem, i gościnnością, i taką polską, ciepłą atmosferę, prawda, atmosferą. Ona była, a jest w tej chwili bardzo scharowana osoba, także no to jest tak.
Można powiedzieć, że pan Henryk Pająk też jest człowiekiem schorowanym od dzieciństwa, bo jeszcze w wieku szkolnym wybuch niewypału pozbawił go oka, urwał mu chyba 2 czy 3 palce u ręki, a także uszkodził nogę, więc on praktycznie od dzieciństwa, nawet tutaj w tej książce Naród niedobity jest zdjęcie jego z klasy maturalnej.
Dlaczego? No tak.
On stoi tam z boku, ale już widać, że ręka właśnie jest troszeczkę przekręcona. Widać, że oko jest już sztuczne, wstawione i widać, że już w młodym wieku, w wieku kilkunastu lat cały czas był osobą chorą i można powiedzieć był przez większość swojego życia no, inwalidą.
Co trzeba mocno podkreślić? Do tej pory, to z całą odpowiedzialnością mówię i tak samo byliśmy zgodni w tym z panem Henrykiem. Mamy w Polsce premiera, w Polsce nie mamy polskiego premiera, tak samo mieliśmy premierów, ale nie polskiego premiera, tylko w Polsce premiera. Tak samo mamy ministrów, w Polsce ministrów. Proszę, przy takiej tytanicznej pracy, to wszystko udokumentowane, przy wszystko polegające na źródłach, miał tyle zdjęć i nic w ogóle, tak jak gdyby minister szkolnictwa, czy minister spraw czy zagranicznych, też jak jeździł Henryk też za granicą ze swoimi, do Stanów Zjednoczonych, przecież ma synów za granicą, jeździł także ze swoimi spotkaniami, szerzył prawdę, prawdę, prawdę o historii Polski, prawdę o zakłamaniu żydowskim, prawdę o zakłamaniu rosyjskim, banderowskim. On to udokumentował, dlatego był przemilczany. Przecież on powinien mieć kilka najwyższych odznaczeń w Polsce, prawda? Za działalność propolską, prawdziwą, pokazywał prawdziwe historie, prawdziwe losy, prawdziwe przebiegi różnych działań związanych z losami naszej ojczyzny. Dlatego prawda jest dla nich niewygodna. Mamy w tej chwili, prawda, Niemca, który zostaje premierem. To nie szkodzi, że jest Niemcem, ale to jest Niemiec, który nie czuje się Polakiem. On służy interesom niemieckim. Tak samo minister spraw zagranicznych. No to jest hańba dla nas Polaków, że my na takich ludzi głosujemy. I on <laughs> przecież to znaczy, no, o tyle tak ogłupili nasz naród, że niedługo będziemy powiedzieć, że już narodu polskiego nie ma. To już została jakaś resztówka, prawda? Już w tej chwili co z tego, że nas jest tu tyle ileś tam milionów, kilkadziesiąt milionów, jak nie ma tu Polaków, w sensie serca, w sensie myślenia po polsku, dążenia po to, żeby wzmacniać ojczyznę, być dumnym ze swojej przeszłości. A teraz kultura, teatr buduje właśnie tą narrację patriotyczną, a tu mamy antyteatr, antynarracja. Wstydzą się być Polakami, kpią sobie z naszych przodków, kpią sobie z naszych wspaniałych Piastów. Takich czasów się dożyli. Takich czasów. Dlatego Co można powiedzieć? Dążcie, ludzie, do pracy, do prawdy, szukajcie właśnie, czerpcie z tych doświadczeń i przecież to wprawdzie był polonistą, miał wykształcenie polonistyczne, ale z zamiłowania był historykiem, był i patriotą, prawda? W związku z powyższym on z sercem podchodził i on szukał dokumentów, szukał prawdy. On wszystkie jego opracowania, dokumenty są opracowane na podstawie określonych dokumentów prawdy, a nie jakichś plotek, nie jakiejś sugestii. Także dlatego jest przemilczany, dlatego z nim nie można, z jego twórczością nie można polemizować, dlatego że wszystko to są fakty oparte na faktach, na prawdzie. A przecież robił pan nie tak dawno ten program o manipulacji. A my żyjemy w świecie straszliwej manipulacji, zakłamaniu, zakłamaniu, zakłamaniu. Także <laughs> najlepiej świadczy przy takim dorobku, prawda, proszę zobaczyć, różny tam, byle jakiś tam występuje jakiś, prawda, Żyd czy coś, dostaje nagrody te literackie, te w ogóle, ale...
Dostają nagrody literackie, Nobla, nie Nobla.
A tu człowiek z takim dorobkiem i autentyczny, mało, tytan pracy i w pewnym sensie przedsiębiorstwo, dlatego że żaden z wydawców, żadna drukarnia nie chciała mu drukować książek, był zmuszony założyć własną drukarnię, własne wydawnictwo Retro, także on nie tylko był pisarzem, ale jednocześnie był i wydawcą, i kolporterem, i magazynierem, wszystkim, i drukarem. To była naprawdę tytaniczna praca. I proszę, czy prezydent zauważył? Czy nawet wojewoda lubelski zauważył, że na jego terenie żyje taki człowiek z takim dorobkiem? Hańba dla tych ludzi, hańba dla Dudy, premiera, prezydenta. Zobaczymy, czy obecny prezydent może ktoś go poinformuje, że jest taki wielki, znakomity pisarz historyczny, polonista, człowiek, patriota, Henryk Pająk. Może dotrze do tego nowego prezydenta, może będzie jakiś ruch w tym kierunku.
Panie Henryku, w ostatniej tej książce, która tutaj stoi, książce...
Panie Tadeuszu raczej.
Panie, powiedziałem jak?
Panie Henryku.
Panie Tadeuszu, no właśnie, panie Tadeuszu, w ostatniej książce pana Henryka, tutaj stojącej przed nami, czyli książce Naród Niedobity, kilka razy bardzo pozytywnie wyraża się na temat Grzegorza Brauna. Cytuję jego wypowiedzi i tak dalej. Jest to chyba co najmniej 3 albo 4 razy. Między innymi cytuję Grzegorza Brauna z demonstracji pro-life na rondzie Romana Dmowskiego w Warszawie, gdzie Grzegorz Braun oznajmił: nie możemy żyrować żydowskiego ludobójstwa prowadzonego w Gazie. No właśnie, żydowskie ludobójstwo w Gazie, czyli pan Henryk śledził również bardzo aktualne wydarzenia. Nie zajmował się tylko historią, ale starał się komentować zupełnie aktualne wydarzenia. Tutaj w tej książce cytuję właśnie wypowiedzi z roku 2024. Książka jest wydana w roku 2025, czyli w tym roku. Jest już w sprzedaży w cep-sklep.pl i będę ją również sprzedawał na imprezie w Ożarowie Mazowieckim. To jest wydarzenie organizowane dla niezależnych publicystów, niezależnych mediów i środowisk niezależnych, gdzie będą i wykłady, i panele dyskusyjne, i targi książki.
A dlaczego w Ożarowie?
No bo tam jest duża sala na kilkaset osób i tam w zasadzie to jest praktycznie tuż przy granicy Warszawy, można powiedzieć, z dworca Śródmieście to jest 10 minut.
Nie, ja rozumiem, ale... Nie, ja rozumiem, ale no chciałoby się, żeby to było w Warszawie, w stolicy, a nie, prawda, ja nie mam nic przeciwko Ożarowi, broń Boże, tylko tak ważne wydarzenie powinno być jednak realizowane w Warszawie, w naszej ukochanej stolicy,
To jest kolejne wydarzenie organizowane przez tych organizatorów. Poprzednie było w Gliwicach, czyli w aglomeracji śląskiej, a teraz jest no w zasadzie na Mazowszu, można powiedzieć, u bram Warszawy, no bo
na Mazowszu, w centrum Polski.
Ożarów to jest tuż, tuż przy Warszawie. Zapraszam wszystkich serdecznie. To będzie sobota i niedziela, a więc 13 i 14 września roku 2025. Bardzo serdecznie zapraszam.
Panie Henryku,
Panie Henryku, ja pan Tadeusz jestem, tak Mickiewicz nawet o mnie pisał.
no widzi pan, tak
<laughs> Tak? Że panie, na pająku, tak?
żeśmy się sfokusowali na Henryka Pająka, że ten. Panie Tadeuszu, co jeszcze o panu Henryku mógłby pan powiedzieć?
O, to by na wołowej skórze by się napisało. Raz, bardzo ciepły człowiek, ciepły człowiek. I po drugie, z jednej strony historyk, a z drugiej strony on potrafił łączyć przeszłość z teraźniejszością. Potrafił łączyć fakty i potrafił wskazywać kierunki. Pokazywał, że mamy tutaj podstawionych fałszywych ludzi, że to nie mają oni korzeni polskich, zresztą nie jest istotne tak znowu korzenie. Ważne, ducha nie mają, bo to chodzi o to, materia jest mniej ważna, tak samo jak z chwilą powstawania Solidarnością, my, prawdziwi tak zwani Polacy, myśmy podnosili hasło Solidarność, zwycięstwo ducha nad materią, że duch jest niezwykle ważny, duch. I tutaj trzeba przyznać, że pan Henryk jest i był mistrzem budowania ducha narodowego, ducha polskiego, patriotycznego. Dlatego trzeba sięgać do jego opracowań, trzeba sięgać do jego książek, uczyć się, wzorować się na jego postępowaniu, a z drugiej strony mieć pretensje do tych władz w Polsce, że ze względu na to, że on mówi prawdę, sieje prawdę, sieje patriotyzm, nie jest zauważany ani przez ministrów, ani przez premiera, ani przez prezydenta. A inne różne takie nasi wrogowie odwieczni są wynagradzani. Hańba dla nich, hańba i dla prezydenta, i dla premiera. Oni realizują politykę antypolską, antypolską, proniemiecką. Chodzi o to, że jeszcze parę lat to się okaże, że będziemy takim peryferyjnym landem na boku Niemiec, prawda?
No właśnie, on, czyli Henryk Pająk, autor tych książek, sam siebie nazwał, że jest świadkiem koronnym trzech ostatnich pokoleń niedobitej Polski. Narodu niedobitego w ostatniej wojnie światowej przez Niemców i żydobolszewików w powojennej okupacji sowieckiej i posowieckiej trwającej pół wieku. To proceder ten trwa do chwili obecnej, co wyczerpuje stwierdzenie o trzeciej okupacji trzeciego pokolenia niedobitych Polaków. Stąd ten tytuł tejże książki. Historia Europy, mówi dalej Henryk Pająk, Nie zna podobnego przykładu państwowego masochizmu, aby dzieci i wnuki sadystycznie pomordowanych musiały płaszczyć się przed pomiotem tamtych sadystów na rzecz pojednania i przebaczenia wzajemnych krzywd. Wojny o dobijany naród polski trwały od 1939 roku do chwili obecnej. Ideolog niemieckiego <clears throat> hitleryzmu Rosenberg był w swoich pamiętnikach przeciwnikiem paktu Ribbentrop-Mołotow, dając do zrozumienia, że pakt przyniesie klęskę Niemcom w konfrontacji z Rosją sowiecką, gdyż nigdy jej nie opuszczą bratnie Stany Zjednoczone, to znaczy Rosji Sowieckiej. Dodatkowo zaprawiane w ich mocarstwowości. I na sam koniec tego wstępu, który pozwoliłem sobie zacytować, pan Henryk Pająk pisze tak. Ta książka, która tu przed Państwem stoi, będzie ostatnią z tego krwawego serialu ponad 60 książek o dziejach, etapach naszego podboju i zniewolenia. Czyli pan Henryk zapowiedział, że jest to książka ostatnia. No ja mam nadzieję, że jeszcze jakieś książki się pojawią, ale naprawdę jest w czym wybierać. Jest to takie bogactwo, 70 parę tytułów, z czego w tej tematyce ukazujących wrogów Polski, Polski, polskości jest ponad 60 tytułów. To chyba tyle z naszej strony. Mam nadzieję, że jeszcze może w tym roku, a może w przyszłym odwiedzimy pana Henryka Pająka i panie Tadeuszu, może nagramy z nim jeszcze jakiś wywiad, bo jego uwagi, nieraz bardzo ostre, nieraz bardzo kontrowersyjne dla współczesnych widzów, słuchaczy, no często, jak to się mówi, trafiają w dziesiątkę.
No, dlatego, że to jego przemyślenia są głębokie, oparte na faktach i zawsze on służy narodowi i państwu polskiemu. On wykonuje tą rolę służebną, prawda? I on nigdy nic dla siebie nie chce. On przekazuje następnym pokoleniom prawdę, fakty i ostrzega przeciwko naszym wrogom, żeby nie dać się oszukać, nie dać się manipulować. I to, co pan zaczął poprzednio z manipulacją, dążmy do prawdy, szukajmy prawdy, nie dajmy się oszukać w radiu, w telewizji manipulatorom. Szukajmy, bierzmy przykład z pana Henryka, szukajmy Weźmy tak, zacznijmy od Konecznego, żeby zrozumieć, co się na świecie dzieje, to trzeba sięgnąć w pierwszym rzędzie do Konecznego, żeby zrozumieć, jaka jest walka między cywilizacjami, kto do jakiej cywilizacji należy. I doskonałym właśnie przykładem udokumentowanym jest pan Henryk, który pokazuje machinacje żydowskie, niemieckie, rosyjskie, ukraińskie, poparte faktami, zdjęciami. Prawda, teraz się mówi, <laughs> Polska jest sługą Ukrainy. No hańba, po stokroć hańba. Bandyci z UPA, w każdej wiosce ukraińskiej są pomniki upowskie, bandytów straszliwych, strasznych mordów się dopuszczali. Tego świat nie znał, Europa, świat nie znał takiego okrucieństwa, do jakiego się... Tu jest też zdjęcie, prawda, tych czwórka dzieci związanych i przez małych dzieci, i przez Ukraińców z drutem kolczastym związanych i powieszonych. No to przecież to, do czego byli zdolni Ukraińcy, to tego i to się ukrywa, nie mówi się, że nie czas, nie czas, tak jak się Duda zachował haniebnie w stosunku do księdza, wspaniałego patrioty. Hańba dla Dudy, po wsze czasy hańba za takie zachowanie.
Panie Tadeuszu, to może tyle w tej naszej dzisiejszej rozmowie na temat Henryka Pająka i jego dorobku literackiego. Bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem był Tadeusz Matuszyk. Dziękuję, panie Tadeuszu. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.
Król nam Chryste niezmiennie.
Zawsze i wszędzie. A Państwa zachęcam do zaglądania do naszej księgarni. W niej książki, między innymi książka najnowsza Henryka Pająka, Naród niedobity. Również książki tego samego autora są do nabycia w cep-sklep.pl. To jest nasza księgarnia CEP, jak Centrum Edukacyjne, myślnik-sklep.pl. Ponura prawda o Piłsudskim, bardzo ważna książka. Również dwie książki pod tytułem Lękajcie się. Lękajcie się tom pierwszy, Lękajcie się tom drugi. Bardzo ważne i ciekawe. Ale także innych autorów z nowości wydawniczych. Pan Bartosz Kopczyński, Poradnik Świadomego Narodu. To czterotomowe dzieło, na razie wyszedł tom pierwszy, młodego autora, który opisuje z punktu widzenia cywilizacji łacińskiej, cywilizacji chrześcijańskiej współczesność naszego narodu. Bardzo zachęcam sprawdzić naszą ofertę na cep-sklep.pl.
Bardzo zachęcam do oglądania naszych filmów na tym kanale i na innych kanałach wymienionych w opisie filmu. No i bardzo dziękuję za wsparcie finansowe, za darowizny wpłacane na nasze konto. Numer konta jest na pasku na dole ekranu, a także w opisie filmu. Te darowizny powodują, że od kilkunastu lat możemy prowadzić naszą działalność edukacyjną, medialną i wydawniczą. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Króluj nam Chryste.
Zawsze i wszędzie.